Witajcie moi fani. Wybaczcie mi małą przerwę w nagrywaniu, ale no co będę nagrywał, jak tutaj się robi tam po kawałku. Nie bardzo jest materiału na film. Po drugie trochę się spieszę i nie chcę latać z kamerą, a miałem mały zastój, bo brat nie miał trochę czasu, trochę miał też innej roboty i taki człowiek rozgoniony był. Musiałem poczekać, aż mi tutaj pospawa w środku i tam tą blachę na wialni. Maznąłem to farbą, no nie mam w kolorze, więc maznąłem tak, żeby nie, nie gniło, żeby nie rdzewiało. Tutaj było przetarcie pewnie od klawisza, taka cienka blacha, to poprosiłem go, żeby mi to zaspawał. Bardzo trudno to się wczoraj spawało, bo wiatr wiał, cienka blacha i oj, jakbym to nagrał, to by był hit, no normalnie. <laughs> Tylko że ograniczenia wiekowe by były ze względu na słownictwo. I tak, podsiewacz jak widać już wszedł. Tak pokrótce opowiem, może pokażę, co tam robię. Podsiewacz już wjechał i to już jest duży postęp, bo dzisiaj planuję jeszcze klawisze zamontować. Tutaj no muszę poczekać na brata, brat dzisiaj jest w pracy cały dzień do godziny dziewiętnastej, więc już dzisiaj tego nie zalepi. Ale być może jutro y, jeszcze go wymaltretuję, żeby to zrobił i już mu daję spokój, niech robi swoją robotę. Y, klawisze są porobione jako tako, po japońsku. Teraz tak, mówiliście mi, że żeby ten, żeby wymienić od razu łożyska w, na wytrząsaczach. Zrobiłem to. Tutaj w ogóle dałem nowe łożyska z nowymi obudowami, bo tamte, e, kurczę, no musiałbym pokazać, były odwrotne, że tak powiem. Kanał smarujący był po przeciwnej stronie, co w tych. Chodzi o to, że jeżeli wsadziłbym e, do starej obudowy nowe te łożyska, te się, w, w środku co są, to po prostu kanał smarujący byłby po tej stronie w łożysku, a w obudowie jest po tej stronie, więc to by się nie zgrywało. Więc musiałem od razu z, z obudowami, tak, z obudowami wymienić i jest, no. Yy, teraz tak, te łożyska, no mały, mały problem był, bo zamówiłem nie takie na początku. Kurczę, trochę jest mi głupio, trochę bardzo z tego powodu, bo na zamówienie było i zostało to zwrócone. Mam nadzieję, że się chłopaki nie gniewacie mocno na mnie za to zamieszanie, ale no trzeba było je odesłać. Yy, Był delikatny luz na tych łożyskach, yy, wymieniłem.
Tutaj na, tym, na, na tych głównych też był, był bardzo wyczuwalny, teraz nic, nic, totalnie nic. Sita, yy, zaraz pokażę sita i powiem coś o to, na temat sita, ale to za chwilę. Jeszcze pokażę jedną rzecz, po co tu przyjechałem. Przyjechałem tu po to, bo wczoraj tak sobie jeszcze patrzyłem, patrzyłem, patrzyłem i tutaj zobaczcie. Nie wiem, czy to widać, ale jest teraz pewnie i słychać. E, luz. Luz blues jest tutaj na tym łożysku i gdzieś chyba tutaj to taki nie za duży. Tu nie sprawdzę, bo jest pasek napięty. Tu nie sprawdzę. O, pająk. Pajączynę zrobił. No i tak, no i ogólnie już zbliżamy się do składania. Mam nadzieję, że do jutra złożę ten kombajn tak, żeby był yy, do koszenia. I zabieramy się za heder. A później robimy kosmetykę typu jakieś tam światełka, nie światełka. Yy, bo już on będzie sprawny. Technicznie będzie sprawny do pracy w polu. Heder musimy przejrzeć i musimy go naprostować, ale to już mówiłem. No tutaj klawisze. Proszę bardzo, po regeneracji to jest drugi klawisz, ten się trochę mniej udał jak pierwszy. A dziwne, bo powinno być już, ten powinien być ładniej zrobiony, bo już jakieś tam doświadczenie było, no ale myślę, że będzie chodził, jeszcze sporo czasu będzie chodził. I teraz tak, tutaj ta kratka, nie wiem czy pamiętacie, yy, ktoś bardzo na szybko to zrobił. I tutaj była stara kratka pod spodem i była przyczepiona na górę nowa. I one za siebie zachodziły i to się wszystko zapychało. Ja wyciąłem tamtą starą kratkę, a ta, co była na wierzchu, została tutaj przyheftolona. O, zobaczcie. I to ma chodzić. I tak, co do sita, to powiem wam bardzo nieprzyjemną rzecz, bo zamówiłem u człowieka na O L X-ie, gdzieś tam z Wielkopolski, sito i nie będę go nazywał brzydko, ale wysłał mi takie sito, że zobaczcie, trzeba je od razu robić. O, było uwalone chyba dwa, yy, nie wiem jak to się nazywa, te dwie blaszki takie były, były uwalone i po prostu regulacja nie działała. Yy, będzie trzeba to jakoś dosztukować ze starego sita, jakieś takie ładniejsze wybrać i to złożyć w jedno. Yy, wkurzyłem się, bo jeszcze żeby mi powiedział, że jest coś nie tak, że, że tutaj pytam się jak w jakim stanie. Mówi, że w ładnym stanie dobre sito. No to kurde, no to dobre to są z, po, z połamanymi tymi. Yy, Piórami, czy jak to się nazywa? No chyba nie, coś tu jest nie halo, nie? Ale już do niego nie dzwoniłem, bo co bym wskórał? Albo by odebrał i po prostu by rzucił słuchawkę, jakbym mu z pretensjami zadzwonił, albo nie wiem, no ale nie, nie fajnie się zachował gościu, kurde. Trzeba uważać na, na takie coś. No trafiają się uczciwi y, sprzedawcy, ale no niestety czasami można trafić na bubel. I to jutro czeka na brata, jak jutro, jutro nie będzie w pracy. I tak, yy, tutaj klawisze też już są zrobione. Tutaj była yy, niewiele, kratka była, parę szczebelków było tak wyłamanych. Yy, to też zostało zaspawane. W każdym klawiszu było coś. W tym było najmniej, bo tutaj tylko parę szczebelków było. A, a reszta to sami wiecie. I tak, yy, mamy tutaj sito do rzepaku. To też kupiłem na O L X-ie i sito jest w dobrym stanie. Używane to wiadomo, że gdzieś tam nie jest ono piękne jak z fabryki, ale jest w dobrym stanie. No, <laughs> zresztą tu co, co może się popsuć? No mogłoby być dziurawe, ale nie jest, nie? Także yy, sprzedawca, sprzedawca. Prawie zapomniałem, na sam koniec jeszcze pokażę. Tu jest łożysko do wymiany. Ma niewielki luz, ale podejrzewam, że tam już rdza. I to łożysko idzie out. Out, out, out. Niewielki koszt, a będzie spokojnie. To by się zaraz grzało, zaraz by się to rozleciało. Po co w polu to robić, jak, jak widzę, to zrobię. No i myślę, że te łożyska wymienię, poskładam go do kupy i już będzie, raczej będzie wszystko grało. No. To nie jest nowy sprzęt, jak sami widzicie, więc trzeba było zajrzeć. To jest absolutnie normalne. Nie ma w tym nic dziwnego. No niektórzy to by chcieli pewnie starego forsza mieć, nie wiem w jakim stanie. No w sumie chcieć to można, no to nie jest nic złego, ale bądźmy realistami. Takie egzemplarze może gdzieś tam istnieją, ale, ale kto sprzedaje dobry kombajn? No właśnie, kto sprzedaje dobry kombajn? I tak, <laughs> zostawiam was z tym pytaniem. Kto sprzedaje dobry kombajn? Ja znam odpowiedź. A także trzymajcie się, do następnego, łapa w górę i cześć.